K F D Kompot. Bez cukru, z witaminą C. Jedna saszetka to nawet dwa litry orzeźwiającego napoju.
Tak, a ja tutaj jestem jako prywatna cheerleaderka pana Jana.
Bardzo mi miło, pięknie dziękuję, doping wspaniały. No i o, to, to jest bardzo fajnie.
To jest ułamek chwil. No.
Oglądam takie filmy Rambo, jak się tam siłowo, nie? To, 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 to był taki duży, a ten mniejszy.
No.
Błysk.
I kto powiedział, że w wieku siedemdziesięciu trzech lat nie można się czegoś nauczyć, panie Janie, nie?
Można dużo, dużo. No to jest taki sport bardzo techniczny.
Można się nauczyć.
Marny.
Jest, jest moc. Jest moc. Panie Janie, dzisiaj zrobiliśmy podciąganie i to naprawdę konkretne podciąganie, dostala, dostałem solidny wycisk, ale wielu naszych widzów chciałoby zobaczyć, jak się pan siłuje na rękę. Ja wiem, że pan już miał wcześniej z tym przygody, ostatnio poczułem mega żelazny uścisk, e, no i właśnie pomysł, żeby zabrać pana do specjalistycznego klubu siłowania na rękę.
Jestem za. za. Sprawdzimy, zobaczymy. Ja kiedyś, jakby powiedzieć, też miałem nawet startować na mistrzostwach Polski, świata, ale jakoś tak wyszło, że zostałem sędzią, a nie zawodnikiem.
No i słuchajcie, i właśnie w tym momencie mam tutaj pana Jana, siedemdziesiąt trzy lata już skończone, widzieliśmy się przed, to był pan przed urodzinami, teraz już po urodzinach.
Skończony.
E, słuchajcie, sprawdzimy, bo jeżeli będzie tak, jak ja przypuszczam, to może, może da się pana Jana namówić na Mistrzostwa Polski właśnie w tej grupie wiekowej. Także lecimy?
Ciężka sprawa, ciężka sprawa, ale możemy sprawdzić, spróbujemy.
Spróbujemy, wchodzimy. No to słuchajcie, jesteśmy już w klubie Złoty Tur Gdynia, bo w Gdyni jesteśmy w Kalipso, więc szybki transport, dosłownie przejechaliśmy piętnaście minut.
piętnaście minut.
No, piętnaście minut, tak udało się. Jesteśmy w, w klubie. W klubie, który jest profesjonalny, przygotowany do siłowania na rękę. E, podejrzewam, że nie widzieliście takich sprzętów wcześniej nigdzie. E, dzięki wielkie, Błażej, że nam otworzyłeś, że udało się tutaj dostać. E, także szybkie oprowadzenie co i jak i testujemy pana siłę.
Jestem za.
Tak, a ja tutaj jestem jako prywatna cheerleaderka pana Jana.
Bardzo mi miło, pięknie dziękuję, doping wspaniały.
E, jeżeli chodzi o podciąganie w armwrestlingu, to wszystko jest na grubych chwytach, więc tutaj pyk, paluchy bardziej pracują. Zdecydowanie fajniejsza forma, do której jestem przyzwyczajony. O, i tu mogę sobie dociągnąć do tego, nie?
No właśnie, to mi pa...
Tu sobie mogę dociągnąć.
to mu pasuje.
Dobrze jest. E, stół taki profesjonalny, na którym... I zobaczcie, i co jest ciekawe w tym stole, ja od razu go przejadę. Jest na takiej platformie, więc jak takie byki się siłują, to, to jak stoją sobie na tym, to sami siebie nie przeniosą, więc jest to zabezpieczone.
Tak, żeby nie przewróciły. No właśnie.
Tutaj jest połóweczka stołu. Na tej połóweczce stołu do wyciągu i można sobie trenować, a że drugiej połówki nie ma, to nie przeszkadza, można z dołu sobie porobić, nie?
No to różne, różne grubości.
Weź pokażę, jak tutaj trenujecie, Błażej, na tym, tym ustawieniu.
Czy, czym grubsza, tym ciężej.
Tym bardziej paluchy pracują, nie? Więc bardziej angażujemy palce.
No otóż to.
Więc zrobimy sobie w formie rozgrzewkowej jedno ćwiczenie, tak szybciutko i sprawdzimy już bez obawy o kontuzję.
Widzę, że to jest dobry, niedobry, bardzo dobry sprzęt.
Pod arm wrestling, nie?
No.
Pod arm wrestling. No właśnie, a tak naprawdę, panie Janie, bo ja jestem bardzo ciekawy, jak to u pana wygląda. O, skręcamy, skręcamy, skręcamy tak teraz i teraz trzymamy, żeby się nie odkręciło.
Aha.
O właśnie. Tylko takie ruchy stąd przyciągamy tutaj jakby do drugiej klatki. O właśnie.
Aha.
Mhm. Dobra, chodzi mi o to, jak to u pana wygląda z treningiem palców. Trening palców.
Uchwyty ja robię tyle, co sztangę trzymam.
Typowo chwytowe, tyle co, co trzymanie, a żadnych ruchów specjalistycznych, nic takiego?
Tak. Nie, nie, nie. Nigdy nie. Kiedyś miałem nawijanie o tak sobie, ale, ale trzymanie, no, no, tak.
No. Czyli, czyli typowo, typowo tutaj przed ramię pracowało, nie? Dobra, teraz ja sobie myknę rozgrzeweczkę.
I uchwyt. Cała, cały interes w tym polega tu.
Ja, ja jeszcze pokażę inaczej. E, piętę tutaj. O, o właśnie, jeszcze, o, jeszcze, jeszcze, o w ten sposób. Tutaj jeszcze bardziej, o i teraz.
Aha. O, teraz.
Teraz pełna blokada, nie?
A no właśnie.
Pięknie. To będzie ciekawe. Dobra, macie tutaj na paluchu, jest maszyna, jest.
No.
I do końca, żeby to strzeliło. O właśnie.
O, o widzisz, i to jest?
Mhm.
O, trudniej.
Trudniej. Aha.
O, widzisz?
To teraz jeszcze coś panu pokażę istotnego. Proszę trzymać tą jedną ręką, a ja tu przełapię.
No.
Dobra. E, I proszę puścić. Chodzi o to, żeby nie skręcać, tak, tych palców do środka, tylko trzymając końcówkami, dociągnąć końcówkami.
Tylko
O właśnie, tak. Mhm. Dobry, dobry uczeń. <laughs>
<laughs> idzie jak burza.
I kto powiedział, że w wieku siedemdziesięciu trzech lat nie można się czegoś nauczyć, panie Janie, nie?
Można dużo, dużo. No to jest taki sport bardzo techniczny.
Można się nauczyć. Tak. Tutaj ja, ja, to, ja to zawsze powtarzam, że e, to jest sport składający się z kilku ważnych czynników. Przede wszystkim arm wrestling to jest sport walki. Czyli walczymy tutaj, słuchajcie, walczymy z przeciwnikiem, nie walczymy z ciężarem.
Z przeciwnikiem.
E, I w tym przypadku co?
Otóż to.
Ciężar nas nie zaskoczy. Jeżeli pięćdziesiąt kilo waży pięćdziesiąt, to waży pięćdziesiąt. Nie będzie pięćdziesiąt pięć.
A tutaj nie, tu zaskoczy nas technika.
Zaskoczy nas przeciwnik. Techniką, szybkością, wytrzymałością, nie? No i siłą.
No otóż to.
Także mamy tutaj dużo składników i nigdy nie wiadomo. Im bardziej jesteśmy pewni siebie, tym czasem może to nas...
I jakby tutaj sama siła nigdy nie wygra.
Nie, nie ma szans.
No.
Nie ma szans. Ale prawdziwa siła techniki się nie boi, nie?
Nie.
Ale jednak, jednak zdarzy się, nie?
Jednak tutaj nie, nie. Jak będzie dwóch tak samo silnych, to wygra lepszy technicznie.
Wy, albo bardziej wytrzymałe też.
No, no tak.
I czasami też jest tak, że gdzie, gdzie dwóch bardzo potężnych gości na początku się ze sobą zmierzy, no to później yy, wymęczą się, wypompują i kto zyskuje?
I przyjdzie słabszy, mniejszy, i no i ten, no.
Dwóch się bije, trzeci korzysta. No, tak to wygląda. Tak to wygląda. Co, próbujemy więcej, dokładamy tam jeszcze, tak w formie zabawy?
No możemy, ale ta jedną ręką nie zrobię, dwoma.
No lecimy. Nie, nie, zrobimy dwa, dwiema.
<laughs>
A na to jest trochę patentu, żeby sobie taką maszynę, znaczy żeby takie ćwiczenie zrobić bez maszyny, yy, da się, da się, da się.
To się da, wiadomo. No.
Właśnie tak jak jest na przykład ta sztanga, tam wisi, to jako, jako wisząca, a drugą sobie złapać palcami, nie?
No.
I wtedy dociągać.
No.
Ja sprawdzę, czy to jest w ogóle do zrobienia. Jest. Jest jeszcze w zasięgu.
O królu, ty mój złoty, ty jesteś silny.
Ja myślę, że tutaj spokojnie pan to zrobi. Poszło, idzie, kurde, seriami. Ja mówię, to jest, to jest weteran, ale to jest, to jest człowiek, który nie mówi nie i nie, nie mówi, że się nie da. On po prostu to robi.
Ale ten... <laughs>
Brzuchem nie uciekamy od stołu, cały czas go dotykamy.
Tak, jest.
Zasada jest taka, oderwanie brzucha to jak przegrana, czyli trzeba nim posuwać.
Aha, no widzisz, dobre.
Dobra? Teraz tak, ta ręka jest w górze i całe ciało razem z tą nogą idzie w bok, nie?
Jest.
O właśnie, i teraz całe ciało pracuje, całe ciało się siłuje, nie?
O królu, ty mój, technika.
Nie sama ręka. I to jak automat już leci, kurde.
No to to jest, no, technika międzynarodowa.
Dobra? Dobra. Teraz tak. Nie możemy ściągnąć łokcia z podłokietnika, nie możemy go zsunąć. Na początku dłonie są wyprostowane, kosteczki kciuków widoczne, wszystko jest, o ten zamek właśnie, o którym mówię. Kurde. Przeraża mnie ten chwyt, <laughs> naprawdę. Dobra, nadgarstki są wyprostowane, tu jest centrum stołu, w tym miejscu muszą się znajdować nasze dłonie, nie?
A tą rękę mogę opierać, czy nie?
A ta ręka, no jeżeli pan ją oprze, to proszę teraz w bok zaatakować mnie. Blokuje ręka?
No.
Nie pomaga, nie? A teraz pomaga.
A, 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 kurka wodna.
A? A? I to jest technika, nie?
<laughs> Ale to, ale to czekaj, to lepiej to wyżej trzymać.
W każdym sporcie jest jakaś technika. Lepiej wyżej, nawet dokładnie. Niektórzy trzymają w taki sposób, niektórzy w taki, no to już jest...
O.
Nawet znam takich, co trzymają tak, o. Nie wiem, jak oni to robią, ale też tak trzymają. Dobra?
A to mi, mi, mi wychodzi tak.
Zrobimy teraz rozgrzewkowo. Dobra, rozgrzewkowo teraz. Leciutko rozgrzejemy, rozgrzejemy, rozgrzejemy. Kurde, to jest taka sztywna ręka. <laughs> Panie Janie, za dużo siły. <laughs> Za dużo siły, musimy się rozgrzać. Kurde.
No.
Niesamowite. Dobra, teraz nadgarstki rozruszamy. Zrobimy tylko takie kuliste ruchy, dobrze? Raz, dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć, dobra? Teraz ja to zrobię. Proszę mi tylko oporować, ale nie całą siłą, bo chodzi o rozgrzewkę, dobrze?
Dobra. Ja rozumiem.
Ok? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozgrzane, rozruszać.
Wy, wysypujemy piasek z rękawa.
Tak. Uff. Jest pan mistrzem już kilku sportów. W różnych, w różnych sportach ustanowił pan dużo rekordów.
Ale czekaj, tu.
Ja, wiadomo, no to jest mój konik, ale namawiam ludzi do spróbowania w tym sporcie swoich sił, no.
Ale jak, teraz patrz, tym biodrem jak robić? Tu czy do tyłu?
No. To już jest różna technika. I tak, i tak jest dobrze.
Aha, no właśnie, tu jest problem, no.
I tak jest dobrze, i tak jest dobrze.
No, to każdy zawodnik musi sobie...
Teraz tak, im, im bliżej mamy ręce, tym mamy więcej siły. Więc jeżeli zaatakuje pan tylko w bok, no to moja odległość będzie taka sama. Ale jeżeli pan zaatakuje w bok i jeszcze do siebie, to odległość będzie większa, czyli będę słabszy, a pan będzie silniejszy.
A to znaczy, że do siebie trzeba bardziej ciągnąć.
Trzeba ciągnąć.
<laughs>
Trzeba ciągnąć, dobra?
No.
Dobra. Spróbujemy? Ja będę tylko oporował, nie chcę pana ani szybkością, niczym załatwić, chcę, wy...
No. Ja, no wiem.
chcę sprawdzić pana siłę, ok?
No. To ja tak i teraz ciągnę.
I lecimy.
I tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Marnie.
Jest, jest moc, jest moc. Kurde, ja nie mogę uwierzyć w tą, w tą rękę. Nadgarstek jest mimo wszystko, chociaż nie, no, nie, nie, no nie, no jest kawał nadgarstka, tak się wydaje, ale to przedramię nie jest takie masywne, nie?
No chudzina. Jak nie, nie.
Te bicepsy, a tam cały czas taka drzemie siła, że szok. Dobra, próbujemy.
No i teraz ty.
Teraz ja?
No.
Mogę? Powoli? Proszę patrzeć na rękę, nie chcę panu zrobić krzywdy. <laughs> Nie wierzę. Wstydźcie się naprawdę ludzie, wstydźcie się, bo pan Jan <laughs> od dużo młodszych ludzi jest dużo silniejszy.
Nie, więcej nie boisz mi strzelało w stawie.
Tak, tak, ale, ale ja, ja jestem pod wrażeniem.
No, no.
Powiem tak, nie chciałem na siłę aż tak, żeby zrobić krzywdę, ale ja czułem taką blokadę, że
Ja rozumiem. No, no właśnie, ja tu wiem, że ja tu mam górę tą bardzo dużą blokadę. Mi jest ciężko tu, ale utrzymać mi jest łatwiej.
jest siła, naprawdę. Dobra, reasumując. Jak pan znajdzie chwilę wolną, to zapraszam do klubu potrenować i może się zobaczymy na Mistrzostwach Polski w pana grupie wiekowej.
No.
Ja tam, mi tu pachnie już medalem od razu z góry, ale wiadomo, że przygotowanie pod okiem ludzi, którzy się na tym znają,
Ja, <clears throat> kategoria wagowa, kategoria wiekowa, ale ci, którzy są, to oni już robili na przykład dwadzieścia lat, a ja wcale.
wszystko jest. No tak, no tak. No i tutaj pan przyjdzie i zaskoczy i ich rozpieprzy.
No i to. O, fajnie by było, ale ja to tak bardzo nie wierzę, <clears throat> bo jeszcze ta technika.
Technika, no, no to dlatego wszystko po kolei, wszystko w swoim czasie, wiadomo.
No to ja mówię, no.
Jest siła, teraz trzeba oszlifować tą siłę, dołożyć do tego technikę. Później jak się posiłujemy, to dojdzie do tego wytrzymałość, a na samym końcu szybkość, nie? Czyli to, co jest tam na drążku, to trzeba jeszcze teraz przełożyć tutaj, nie?
No.
To jest u nas jest tak, ready go! I jest koniec. To jest ułamek chwili.
No i o, to, to jest bardzo fajnie.
No.
Oglądam takie filmy Rambo, jak się tam siłował, nie? To, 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 to był taki duży, a ten nie żył.
No.
Błysk.
Tak to wygląda.
No, <laughs> siła.
To co, zaskoczyłem dzisiaj tym?
Fajnie, to mi się e, nawet podoba, tylko że ja powinien to zacząć czterdzieści lat wcześniej.
A, no to. Ale nigdy nie jest za późno, w pana przypadku nigdy nie jest za późno.
<laughs> No.
E, słuchajcie, e, no to co? Myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć ten odcinek e, z siłowania na rękę.
Tak.
Także dziękuję panie Janie, że się udało tą niespodziankę zrobić i przyjechać.
Ja również dziękuję, było super, no super.
Dziękuję Błażej, że otworzyłeś nam klub. Ania, dzięki, że z nami przyjechałaś. Dziękuję ślicznie.
Dzięki, siłownię macie, ale to jest naprawdę.
Grzegorz, ciebie zaraz jeszcze spróbuję. A my kończymy ten odcinek. Jak wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie e, coś tam na temat pana Jana. W czym byście chcieli go jeszcze zobaczyć w, na K F D?
No.
No i lecimy.
K F D, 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 K F D.
K F D, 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 K F D.